Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Beata Fromeliusz, SideraVia, Astrologia Holistyczna. Zapraszam Was do omówienia wydarzenia astrologicznego, jakim jest ingres Wenus do znaku Koziorożca. Poza ogólnym omówieniem energii przedstawiam, jak ona będzie działać w poszczególnych domach astrologicznych. 24 grudnia Wenus wchodzi do Koziorożca, zamykając tym samym duchowy proces. Po emocjonalnych wglądach Strzelca energia miłości, piękna i wartości schodzi na ziemię. To czas, kiedy serce staje się dojrzałe, odpowiedzialne i skupione na trwałości. Wenus w Koziorożcu nie obiecuje bajek. Ona mówi: pokaż mi, co potrafisz zbudować z miłości, lojalności i cierpliwości. To energia dojrzałych uczuć, zobowiązań, długoterminowych decyzji finansowych i emocjonalnych, ale też piękno prostoty, klasy i autentyczności. Wenus tutaj łączy serce z obowiązkiem, przyjemność z mądrością i uczucia z odpowiedzialnością. Na poziomie globalnym w kulturze i społeczeństwie zaczyna dominować temat wartości, które przetrwają próbę czasu. Może to być również moment ekonomicznego trzeźwienia. Wenus dotyczy też finansów, więc pojawia się ostrożność, planowanie i długofalowe inwestycje. Na poziomie indywidualnym relacje przechodzą test dojrzałości. Czy to, co budujemy, ma solidny fundament? Czas na rozmowy o przyszłości, zobowiązaniach i wspólnych planach. Wenus w Koziorożcu kocha przez czyny, a nie przez słowa. Miłość staje się praktyczna, konkretna i wierna. Dla singli czas na redefinicję potrzeb emocjonalnych. Dla par to etap budowania zaufania przez wspólne działanie. W zależności od tego, w którym domu horoskopowym odbywa się ten ingres, aktywizuje on inny obszar życia. Jeżeli nie wiesz, w którym domu astrologicznym masz znak Koziorożca, możesz to sprawdzić na darmowych portalach. Link do jednego z nich jest pod filmem.
Większość portali proponuje kosmogramy w oparciu o system domów Placidusa, który jest najbardziej popularny. Ja jednak preferuję system Porfiriusza i taki też Wam polecam. Jeżeli chcesz otrzymać kosmogram według systemu Porfiriusza, zapraszam Cię na stronę, gdzie możesz go zamówić. A teraz przechodzę do omówienia, jak energia tego ingresu działa w każdym z domów astrologicznych. W pierwszym domu oznacza pokochaj siebie na serio. Wenus w pierwszym domu dodaje Ci uroku, ale też uczy samoakceptacji bez warunków. To czas budowania zdrowego poczucia własnej wartości i dbania o ciało oraz wizerunek z klasą, a nie dla efektu. Pytanie, które możesz sobie zadać, czy potrafię być dla siebie wsparciem, a nie krytykiem. Afirmacja dla ciebie? Szanuję siebie i promieniuję spokojem i autentycznością. Wenus w drugim domu to budowanie trwałej stabilności. Wenus tutaj lubi konkret. To czas mądrych inwestycji, świadomego zarządzania zasobami. Sprzyja długofalowym planom finansowym, etycznym decyzjom i prostemu luksusowi. Pytanie, które możesz sobie zadać, czy pieniądze służą moim wartościom, czy odwrotnie? Afirmacja. Tworzę bezpieczeństwo w zgodzie z moimi wartościami. Wenus w trzecim domu. Tutaj słowa łączą, a nie dzielą. Wenus działa tutaj subtelnie. Mówi łagodniej, ale z mądrością. Uczy odpowiedzialności w komunikacji. Sprzyja pojednaniom, rozmowom o uczuciach, relacjom z rodzeństwem i pisaniu z serca. Pytanie, które sobie możesz zadać, czy moje słowa budują zaufanie i harmonię? Afirmacja dla ciebie? Mówię z miłością i rozwagą. Moje słowa budują mosty. Czwarty dom. Ciepło przez odpowiedzialność. Wenus tutaj pragnie stabilnego domu, atmosfery zaufania i emocjonalnej lojalności. Sprzyja urządzaniu domu, rozmowom rodzinnych serc, budowaniu ciepłej codzienności. Pytanie dla Ciebie, czy tworzę przestrzeń, w której miłość może się zakorzenić? Afirmacja. Miłość i odpowiedzialność są fundamentem mojego domu.
Piąty dom to uczucia oparte na dojrzałości. Wenus w tym domu pragnie głębokiego, autentycznego połączenia, a nie flirtu, lecz więzi. Świetny moment dla relacji, które dojrzewają lub przechodzą próbę. Pytanie, czy potrafię wyrażać miłość czynem, nie słowem? Afirmacja dla Ciebie: moja miłość jest lojalna, piękna i prawdziwa. Szósty dom to piękno w prostocie codzienności. Wenus tu uczy doceniać małe rzeczy, harmonię w obowiązkach i estetykę w codziennym rytmie. Sprzyja tworzeniu harmonii w środowisku pracy, dbaniu o ciało z troską, a nie przymusem. Pytanie dla Ciebie, czy w mojej pracy jest miejsce na przyjemność i wdzięczność? Afirmacja: wprowadzam miłość do codzienności, prostą, spokojną i prawdziwą. Siódmy dom to miłość jako zobowiązanie i wspólna praca. Wenus tutaj sprzyja dojrzałym związkom. To czas na rozmowę o przyszłości, zobowiązaniach, strukturze relacji. To także energia profesjonalnych partnerstw opartych na szacunku. Pytanie dla Ciebie, czy jestem gotów budować, a nie tylko marzyć? Afirmacja: tworzę relacje, które trwają, bo mają fundament szacunku i lojalności. Ósmy dom to uzdrowienie relacji przez szczerość. Wenus tutaj przynosi emocjonalne dojrzewanie i potrzebę głębokiego połączenia opartego na zaufaniu. Sprzyja uzdrowieniu emocjonalnych ran i finansowym wspólnym decyzjom. Pytanie, czy potrafię otworzyć serce bez potrzeby kontroli? Afirmacja: ufam, miłość mnie wzmacnia, nie osłabia. Dziewiąty dom to miłość jako mądrość i rozwój. Wenus tu uczy łączyć serce z umysłem, pragnienie z duchowością. Możesz zakochać się w kimś, kto inspiruje do rozwoju. Sprzyja podróżom, nauce, nauczycielom duchowym i tworzeniu relacji opartej na wspólnej wizji. Pytanie, czy moje relacje wspierają mój rozwój duchowy? Afirmacja: moja miłość rośnie, gdy rośnie moja świadomość.
Dziesiąty dom to piękno w odpowiedzialności. Wenus tutaj czyni Cię bardziej widocznym i szanowanym. Przynosi harmonię w pracy, współpracę i uznanie. Sprzyja tworzeniu kariery opartej na etyce i pięknie. Pytanie dla Ciebie. Czy moja praca odzwierciedla wartości mojego serca? Afirmacja. Moje sukcesy są wyrazem mojej wewnętrznej harmonii. 11. dom. To wspólne wartości i wspólne piękno. Wenus tutaj przyciąga ludzi o podobnych wartościach. Możesz nawiązać relacje, które przetrwają próbę czasu. Sprzyja budowaniu wspólnych projektów i pięknych przyjaźni. Pytanie, które możesz sobie zadać. Czy moje relacje z ludźmi mają solidny fundament wzajemnego szacunku? Afirmacja. Tworzę trwałe więzi oparte na zaufaniu i wspólnych ideałach. Wenus w Koziorożcu w 12. domu to miłość w ciszy i uzdrowienie serca. Wenus tutaj przynosi potrzebę spokoju, refleksji, przebaczenia i duchowej czułości. Może pojawić się uzdrawiająca relacja lub powrót miłości karmicznej. To czas wybaczenia sobie i innym. Pytanie dla Ciebie. Czy potrafię kochać bez oczekiwań i kontroli? Afirmacja. W ciszy odnajduję miłość, która nie potrzebuje słów. Jak z tą energią pracować? Doceniaj relacje i ludzi, którzy są stali, a nie efektowni. Zadbaj o ciało, rytm, estetykę codzienności. Wenus w Koziorożcu lubi jakość, a nie ilość. Zastanów się, co oznacza dla Ciebie dojrzała miłość. To dobry moment na rewizję potrzeb emocjonalnych. W relacjach jest mniej romantyzmu, więcej zaufania i realnego wsparcia. To tyle na dziś. Wkrótce czas świąteczny, dlatego życzę Państwu zdrowych i spokojnych świąt. Tuż po świętach wrócę do Państwa jeszcze z omówieniem energii na styczeń. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.